Świeżo upieczone mistrzynie Polski Weronika Falkowska i Martyna Kubka. Weronika, jesteś pierwszą osobą, która tutaj chyba obroniła tytuł sprzed roku. Jak to wyglądało? Jak to było?
No tak, obroniłam tytuł, ale w deblu bardzo czuję się pewnie, więc myślę, że to nie była jakaś niespodzianka.
Ale tak patrzyliśmy na ten finał i wy wszystkie chyba we cztery znacie się bardzo dobrze, zresztą w różnych konfiguracjach występowałyście w przeszłości, ale wy wyglądałyście jak taki zgrany duet, który doskonale funkcjonuje, a dziewczyny momentami troszeczkę były zagubione. Który to jest wasz turniej? Jak często wy ze sobą gracie w jednej parze?
A bardzo często, znaczy jeżeli jesteśmy razem na jednym turnieju, to tak naprawdę zawsze gramy razem, bo wiemy, że jesteśmy zgrane, gramy ze sobą od dłuższego czasu, także dobrze się rozumiemy na korcie i poza kortem też się bardzo dobrze przyjaźnimy, także jest super.
A to, że dobrze się znałyście również z rywalkami, to jest atut, czy to jest, czy to nie jest wcale zaleta, no bo same pewnie też wielu tajemnic nie miałyście przed nimi.
Myślę, że jest to z jednej strony atut, bo wiemy, czego możemy się spodziewać i wiemy, co one grają, więc możemy łatwo ustalić taktykę. Ale jest to też z jednej strony, z drugiej strony stres, no bo dobrze się znamy, więc no nie wiem, jest taki stres tak, stres koleżeński.
Takie różne emocje towarzyszą.
<laughs>
Martyna, ty tak przechodzisz z tego tenisa juniorskiego do seniorskiego. Powiedz taki tytuł Mistrzostw Polski, no na razie w deblu, ale jak duży jest to dla ciebie sukces? No bo ty już ogrywasz się na większych arenach, z całym szacunkiem dla tej gliwickiej, ale już mocno podróżujesz.
Tak, znaczy no fajnie jest na pewno zdobyć tytuł Mistrzyni Polski. Fakt, że mam już ich kilka za sobą, także no wiadomo, że zdobycie tytułu Mistrza Polski zawsze cieszy, niezależnie od poziomu, także no cóż, no fajnie czas jakby zagrać raz w roku właśnie sobie Mistrzostwa Polski, turniej w Polsce, spotkać się ze wszystkimi, no i pokazać to, co się umie.
Czyli rozumiem, że jeżeli będą na większych arenach międzynarodowych sukcesy, to w duecie właśnie Falkowska-Kubka.
Tak, oczywiście.
Dokładnie tak. <laughs>
Zawsze, zawsze razem.